Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga z tej strony, kanał MrsGarden. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, co należy zrobić z kwiatami cebulowymi po przekwitnięciu. I nie mam tu na myśli tylko tych, które znajdują się na naszych rabatach, ale zarówno te, które znajdują się w doniczkach. Wszystkie kroki pokażę Wam dzisiaj na przykładzie tulipanów, ale moje rady możecie też zastosować do innych kwiatów cebulowych, takich jak narcyze, szafirki czy na przykład czosnki ozdobne. A więc dzisiaj biorę na tapetę kwiaty cebulowe. Zapraszam. Przy tym filmiku mam ochotę powiedzieć, jak ten czas leci. Wydawało się, że jeszcze niedawno robiłam pierwszy filmik o przecinaniu tulipanów, a tu minął prawie rok czasu. Jestem parę dobrych tygodni do przodu niż w zeszłym roku, ponieważ w tym roku wiosna w Holandii jest bardzo ciepła, my już mamy letnie temperatury, plus jest sucha, mamy bardzo mało opadów, a to są właśnie takie dwa warunki, które sprzyjają temu, że nasze kwiaty cebulowe będą szybciej przekwitać, a więc wyższe temperatury oraz brak opadów. Dzisiejsze kroki, dzisiejsze porady, które kieruję do Was, tak jak już wspomniałam, możecie zastosować w każdym rodzaju kwiatów cebulowych. Ja pokażę Wam to, jak robię na tulipanach, ponieważ moje czosnki jeszcze nie przekwitły, ale zasada działania jest taka sama. A więc co należy zrobić, jeśli chcemy zapewnić jak największą szansę naszym cebulowym na to, żeby kwitły z roku na rok? Otóż, jeśli nasz, powiedzmy, tulipan zakwitł, widzimy, pięknie kwitnie i zaczyna już blednąć i powoli tracić płatki, to oznacza, że należy przyjść i ściąć mu kwiat. Bardzo jest ważne, żebyśmy zdążyli przed wytworzeniem się nasion, ponieważ jeśli cebulka zacznie wytwarzać nasiona, będzie niepotrzebnie traciła energię, a tego nie chcemy. A więc pierwszym krokiem jest przycięcie naszym cebulkom kwiatów. Kiedy już przytniemy im przekwitłe kwiaty, to wtedy dobrze nasze cebulki jest podsypać nawozem. Ja używam nawozu o wydłużonym czasie działania do kwiatów kwitnących. Jeśli nie macie takiego nawozu, możecie użyć płynnego nawozu do kwiatów kwitnących i wtedy stosujcie go według dawki na opakowaniu, tak jakby to była roślina kwitnąca. I kiedy już mamy zastosowany nawóz, czekamy. Jeśli nasze kwiaty cebulowe zostawiamy im łodyżki oraz liście, wtedy w ogóle dlaczego to robimy? Właśnie przede wszystkim musimy im zostawić liście oraz łodyżki, ponieważ to sprawi to, że nasza cebulka będzie, mimo tego, że przekwitła, nadal będzie czerpała energię słoneczną i poprzez właśnie liście ta energia będzie wchłaniała się w cebulkę, a im więcej energii zgromadzi nasza cebulka w tym momencie, tym będzie miała większe szanse do tego, żeby zakwitnąć w przyszłym roku i to jest bardzo ważne. Na początku przycinamy im kwiaty, ale zostawiamy liście, inaczej ta cebulka nie będzie miała jak się zregenerować na następny sezon.
A więc mamy przycięte kwiaty, mamy podsypane nawozem albo podlewamy je nawozem i czekamy. Czekamy do momentu wtedy, kiedy liście naszych cebulowych żółkną. I kiedy te liście żółkną, to jest sygnał do tego, że możemy je przyciąć do ziemi. One wtedy wejdą w stan spoczynku i mam nadzieję, że są gotowe na następny sezon. Tak jak w przypadku hiacyntów czy czosnków ozdobnych, ich kwitnienie z roku na rok jest raczej gwarantowane. Tak w przypadku tulipanów musimy pamiętać, że nie zawsze tutaj mamy gwarancję tego. Są odmiany tulipanów, na przykład hybrydowych czy peoniowych, które z większości uważa się, że raczej słabo powtarzają kwitnienie z roku na rok, chociaż mi się udało. Wydawało mi się, że moje tulipany Averon raczej nie powtórzą swojego kwitnienia, ponieważ śledzę taką youtuberkę ogrodową, która właśnie ma problem z nimi, a moje w tym roku wróciły wszystkie i piękne kwitły, więc to też mi się wydaje, jakie macie warunki w ogrodzie, ale to zaraz powiem, więc co do tulipanów, jeśli chcecie mieć pewność, że wasze tulipany będą kwitły z roku na rok, wybierzcie taką odmianę. Łatwo to można sprawdzić na internecie. Na pewno wracają z roku na rok tulipany botaniczne, tulipany raczej o prostych płatkach, takie proste odmiany, a te wszystkie hybrydowe i bardziej wymyślne mają trochę większy problem z kwitnieniem, ale nie jest to niemożliwe. No i właśnie takim kolejnym kluczem do sukcesu, do tego, żeby nasze tulipany kwitły z roku na rok, to jest po prostu dobre stanowisko, czyli stanowisko, gdzie będą miały pełne słońce oraz dobrze przepuszczalną, piaszczystą ziemię. I ja myślę, że dzięki temu właśnie moje tulipany Averon świetnie wróciły w tym roku, ponieważ mam bardzo dobrze przepuszczalną ziemię, tam woda się w ogóle nie zbiera, były w pełnym słońcu, dostały nawozu w tamtym roku i w tym roku wszystkie cebulki wróciły i wszystkie cebulki kwitły. A więc nasze cebulowe w rabacie mamy omówione i zaraz Wam pokażę oczywiście oraz opowiem o tym, jak należy postępować z cebulowymi w doniczkach. Siedzę sobie przy moim kąciku z doniczkami i jak możecie zauważyć, obok mnie znajduje się jedna z moich cebulowych lasagne. One już, wszystkie moje lasagne, miałam 3 doniczki, przekwitły. Niestety zakończyły już swój żywot, kwiaty wyglądają jak wyglądają, a raczej nie wyglądają, bo już przekwitły. I wiele osób zadaje sobie teraz pytanie, co zrobić z moimi cebulowymi, które trzymam w doniczkach. I w tym momencie macie tak naprawdę 3 wyjścia.
Wyjście pierwsze. Jeśli nie zależy Wam na doniczce, nie potrzebujecie jej i te kwiaty mogą zostać do następnego sezonu w tej doniczce, chociaż podkreślam, kwiaty cebulowe nie należy trzymać w doniczce dłużej niż 2 sezony, ponieważ później się będą męczyły. Można to przyciągnąć na 2 lata, ja tak zrobiłam eksperyment i mi się udało, ale dłużej to już nie będzie działało, ponieważ one będą zbyt zatłoczone, nie będą miały składników odżywczych, więc pamiętajcie, że nie należy za długo trzymać kwiatów cebulowych w jednej doniczce. A więc jeśli powiedzmy posadziliście w tym roku swoje cebulowe pierwszy raz, to jest ich pierwszy sezon i chcecie je przetrzymać w tej samej doniczce na kolejny sezon, to co trzeba zrobić? Otóż na początek przycinamy wszystkie przekwitłe kwiaty i to bez różnicy, czy to są szafirki, narcyzy czy tulipany. Przycinamy je, czekamy, aż im żółkną liście oraz łodygi i to oznacza, że one wtedy będą chłonąć energię. Jeśli nie nawieźliście swojej ziemi, kiedy sadziliście wasze cebulowe nawozem o wydłużonym czasie działania, to warto swoje cebulowe w ogóle nawozić, kiedy kwitną i warto też kontynuować to nawożenie, kiedy przekwitną. To wtedy raz w tygodniu użyć nawozu płynnego do kwiatów kwitnących i ta cebulka po prostu będzie miała taką ekstra energię do tego, żeby zgromadzić ją na następny rok. A więc czekamy, aż im żółkną liście, łodyżki, przycinamy do zera i taką doniczkę możemy przechowywać w chłodnym oraz ciemnym miejscu do następnego sezonu. Drugim wyjściem jest podobnie. Przycinamy kwiaty, podlewamy, nawozimy, czekamy, aż usną im liście i łodygi. Wtedy je wyciągamy z doniczki, oczyszczamy, staramy się przesuszyć takie wyciągnięte cebulki przez parę dni, żeby ta cała wilgoć w ogóle z nich odparowała. Przycinamy żółknięte kwiaty, przycinamy korzenie i tak przygotowaną cebulkę wsadzamy do najlepiej papierowej torby i przetrzymujemy w ciemnym oraz chłodnym miejscu, najlepiej w lodówce, do następnego sezonu. Pamiętajcie, jeśli zauważycie na cebulce pleśń oraz choroby albo będzie miękka, to od razu ją wyrzucajcie. Przechowujcie tylko zdrowe i silne cebulki. I takie cebulki będziecie mogli z powrotem sobie posadzić w ogrodzie, powiedzmy na jesień. Czyli tak jakbyście sobie kupili cebulkę w sklepie i posadzili. A trzecim sposobem traktowania swoich cebulowych w doniczkach jest, tak jak w poprzednich sposobach, przycinamy kwiaty, czekamy aż usną liście łodygi, podlewamy, nawozimy i kiedy żółkną im liście, wyciągamy je z doniczki, delikatnie rozdzielamy, przycinamy im te łodygi żółknięte i możemy je posadzić w ogrodzie.
Kiedy posadzimy je w ogrodzie, to pamiętajmy, kiedy będziemy je sadzić, żeby podsypać je od razu nawozem o wydłużonym czasie działania do kwiatów kwitnących. To wtedy zapewni naszym cebulkom lepszy start w nowym sezonie. I jeśli posadzimy je w słonecznym miejscu oraz w dobrze przepuszczalnej ziemi, dajemy im bardzo duże szanse na to, że mogą zakwitnąć jeszcze raz w następnym roku. Te wszystkie kroki nie są skomplikowane, może się tak wydaje, ale wierzcie mi, to nie jest dużo pracy. Ja wiem, że niektórzy na przykład wykopują też tulipany ze swoich rabat, żeby je przechować i posadzić je przed kolejnym sezonem. Ja osobiście bym tego nie zrobiła, ponieważ mam 600 cebulek, kwiatów cebulowych albo nawet i więcej, więc nie chce mi się tego robić. Ale dzięki moim radom jesteście w stanie zapewnić swoim kwiatom cebulowym jak najlepsze szanse na to, żeby wróciły w następnym roku i ponownie kwitły. Dziękuję Wam za odwiedzenie mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!